Siema, jestem Marek. Dwie godziny temu zamówiłem trzy pizze, Zapłaciłem za nie online 200 złotych i przyjechał dostawca. Nie dość, bez pizzy. To jeszcze jakiś wystrzelony puka do drzwi od 10 minut. Co ja mam robić? Ja się boję wyjść po tą pizzę. Jak to jest w ogóle pizza? Zobaczcie sam. To nie jest dostawca pizzy. To jest hazy reklama dla pizzy. Pizzę odebrałem 15 minut temu, Marek. Mówię ci o tym od 10 minut. Gdzie on jest? Pizza gdzie on jest? Nie masz pizzy? Gdzie on jest? Za gdzie on Za to pizzę, tak? Jaką pizzę? Olejnik! Mańska peperoni! Nie jaka pizza, nie ma żadnej pizzy, gdzie tak. jest olejnik, gdzie nie jest olejnik, nie ma, ma olejnik, e, w ogóle nie wiem, czy, czy wiesz Proszę co się dojść, wydarzyło, dojść. Że... olejnik, co olejnik jest? zaatakował mnie, zaatakował mnie i uciekł, zaatakował mnie, znalazłem go, wiem, że on tu jest, gdzie go chowasz, nie wiem gdzie go trzymacie, czy ku... w piwnicy, czy ku... A nie wiem gdzie, gdzie on jest? Jego teraz nie ma, jak go nie ma? Zaatakował mnie jego dziewczyneczka. Wymalowana, sama go uratowała, popsikała mnie sprejem. Jakim sprejem? Sprejem, k***a, nie wiem czym, czy lakierem, czy gazem Popsikała mnie, zaatakowała mnie, rozumiesz? I co w związku z tym, no dobra, weź usiądź, usiądź na początku Za, zaatakowała mnie! Słuchamy cię, co masz do powiedzenia? Mam do powiedzenia to, że byłem sobie na bulwarkach taką spokojny człowiek, piłem sobie elegancko u i ten ten mnie zaatakował po prostu. Od tyłu. Od tyłu jak najgorszy. Ale dlaczego najgorszy? cię zaatakował? Ha, właśnie tutaj jestem, po to przyszedłem właśnie tutaj. <laughs> Chciałbym się <k***>, dowiedzieć. <laughs> Ty go olejnik go zaatakował, kochałby się tego zaatakował? Ja, ja wiem, gdzie on jest w tym momencie. W tym momencie wiem, że jest albo w piwnicy, albo w jakiejś sali, tortu, którą dla niego pewnie sprezentowałeś. Nie, on no, jest teraz u matki. U matki, u matki się chowa! Ojej, najgorzej, najgorzej! No właśnie, właśnie, bo on przecież już tutaj nie przebywa. Kiedy to się stało? Kiedy to się stało? To się stało tydzień temu, jakoś mniej więcej tydzień temu. Od tygodnia go tu nie ma. Jak go od tygodnia nie ma? Od tygodnia chowa się u mamuszki. Boi się, boi się, boi się. Hahaha, to co? To jedziemy, tak? Mariusz, pakuj się, jedziemy. A to jak się nie spodziewałem po olejniku. Zgrywa takiego kozaka, a tutaj się boi, chowa się mamusi. Ale ty nas znasz ogólnie z YouTube'a? Słucha? Znasz nas zna z YouTube'a. Oczywiście, no. Ja was ogólnie uwielbiam, chłopaki. Słuchaj, chyba nie ma problemu, żebym zajął tutaj jego miejsce. To najpierw chyba do mamusi jedziemy e, Najpierw muszę pogadać z tym zerem Chodź, to, jedziemy What the fuck, co tu się dzieje Marek? Nie pojęcie Dostawca pizzy Spinę do ma Ale to nie jest dostawca pizzy Nie, nie interesuje mnie to, jedziemy I Stary, ale ja chyba powoli wiem o co może chodzić O co może chodzić? Już chyba wiem trochę O co chodzi? Taka Monika była fajna, co nie? Wiesz, Monika Monika? Monika, Monika, no, Monika, no. i ona ten... Fajna była No i ja się tam z nią przelizałem tak to taki język wkładałem. Tak. I Co w związku z tym? No, i on też jest zamieszany w tą sytuację. W jaki sposób? No, bo on z nią był. I jej. byłeś no. <laughs> Można tak powiedzieć. <laughs> Można tak powiedzieć. No, nadal chcesz do niego jechać? Znaczy, niby wszystko jest jasne, ale za jego zachowanie. Czy czekamy na niego? Może poczekajmy na niego. No, my nie chcemy. Może poczekajmy na niego, a sam powinien To Czyli co się go laskę, tak? Tak. Jak? Jaki język kładałeś Tak? Pokaż za kamerę. <grym> to tak jest niedormalny, wierzysz w to co. Gada? A może za dwójnik? Za... Monika, no on rzeczywiście był z Moniką. Pamiętam to. Ale ona no taka fajna średnia, była, fajna. Średnia, fajna, fajna była, co ty gadasz, fajna dziewczynka! No najlepsza z jego wszystkich dziewczyn. No na pewno. Ale, ale skoro, sobie. skoro wybrała mnie, to na pewno była najlepsza. No i co? Na czym stoimy? Na czym stoimy? Hej, ja chyba będę musiał tobie tą sytuację bardziej naprostować. Słuchaj, co mam co Oj, Maryczku. No bo wiesz co? Ja ogólnie to Monika bardzo kocham, a ona a by zwróciła. ona jest fajna i ja chciałbym z nią po prostu dalej, wiesz. Ale to wiesz, to jest dziewczyna olejnika, to tak nie można. Ale ona poleciała na fame, poleciała na fame, no tak? Tylko tak. i wyłącznie, no tak. Tylko na fame, poni w dupę, no tak. No i co w związku z tym? Leci sobie na i sobie leci. Ja, ja też potrzebuję. Moniki. Moniki, co się wiąże z fejmem. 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 I ja zrobię wszystko, żeby ona do mnie wróciła. Czyli chcesz fejmy. No, nie, nie, nie. Ja, ja na pewno nie, nie, nie. się nie przyczynię do tego. Słuchaj, tu, tu chodzi tylko o miłość. To jest wszystko. Tu chodzi tylko i wyłącznie o miłość. Ale ja się zrób nie to nie do nam. tego. Przy Mareczku, proszę, Mareczek. No, nie, Mareczku, no. A co, ty chcesz fejmu ode mnie czy co? Ja, słuchaj, ja chcę Moniki. Czyli chcesz fejmu? To jest tylko poboczna sprawa, stary. To czyli k chcesz w końcu Moniki czy fejmu? Tego i tego, chcę. A co zrobić dla fejmu? Wszystko, stary, mam ci. Mogę zrobić stary pa. Ja jestem wydajny, Przesuń się, nie chcę cię uderzyć, stary. Dobra, a sprzednieś mi samą podłogę? Stary. Nie musisz dwa razy powtarzać, a herbatki ci może zrobić? Tak, poproszę. <laughs> ty typek może być przydatny, nie? To koniec olejnika. Przykro mi, olejnik. Miło mi się z tobą współpracowało, ale no cóż, ty zrobiłeś mi herbatkę ostatnio, miesiąc temu. Ej kolego, ale po co ci są te dredy potrzebne? Bo są zaje zajebiste są. Ale wiesz, że one mają dużą powierzchnię i no powinieneś umyć umieć podłogę z dredami myślę. Nie ma takiej opcji! No, musi nie ma dredami. takiej opcji w ogóle! Cieka, no, go, nie ma fejrza. takiej opcji! No, uch, nie ma takiej opcji w ogóle! Co ale ty myślisz? Za kogo ty mnie uważasz? Nie ma Bo, takiej. Olejnik, na ci to na przykład brwi sobie ogolił olejnik. A ty ty jesteś blondynem No jestem blondynem, umyj to dredami, zobacz jakie masz duże dredy Uf, Nie ma dredy. takiej opcji, ja zaraz wychodzę stąd ogólnie No jeżeli nie to... Ja zaraz co? stąd to nie ma takiej opcji, obry. człowieku co ty do mnie mówisz, moje dredy to są moje dredy, tak? Proszę mi tak nawet nie wmawiać, takich rzeczy Jeżeli nie umyjesz podłogi dredami no to musimy się pożegnać i nic z Moniki. Pożegnać? Chcesz się ze mną pożegnać? No tak, no sorry, musisz umyć dredami albo no, musisz wyjść Nie, nie będziesz miał fejmu, nie... oj olejniczek, nie będziesz miał fejmu nie będziesz miał fejmu, Nie masz ka feju Pacz Kocham Monikę ka Monia! Wrócę do ciebie, monia! Monika! Monia! Kocham cię! K***a. A. Koniec Lordzie, Ale koniec, powiem Wam, że naprawdę świetnie, czysto, idealnie Takie Podoba bierze. się? No, się no, podoba. no, no Bardzo fajnie, słuchaj, mam do Ciebie prośbę Weźmy mi załatw tą Monię, bo ona tutaj naprawdę nie daje mi to spokoju po prostu Załatw mi, dasz radę to zrobić? Proszę A co będzie sprząta tutaj na bieżąco? Będę najlepszy Najlepszy. Najlepszy Dredami? Dredami? Dredami. Dredami. Moje dredy Poświęcam mój wygląd. Wszystko poświęcam. Specjalnie tylko dla niej. Tylko dla niej. Monika, słuchaj, Dałabyś radę za niedługo tutaj podjechać do mnie, bo jest sprawa i musimy. Monia? Od... musimy obgadać ją osobiście. No tu, tutaj. Moż, możliwie jak najszybciej. Chodzi w sumie o tego... Huberta. O Huberta chodzi. On tutaj jest ze mną. No, no właśnie tylko osobiście Monia, Monia, no proszę cię, no Monia! Tylko tylko, tylko osobiście możemy o takich rzeczach. <laughs> Ja ci dodam jedno instastory. Oznaczę cię. Na, na 24 godziny. No dobra, to dwa insta-story. Dzień po dniu będziesz miała dodane z oznaczeniem. Tylko proszę szybko przyjść tutaj. Dobra, dobra, to czekamy. A skąd ją w ogóle znasz? Mam numer. Ale co? Czyż to jest dziewczyna olejnika, to takie rzeczy się wie. Przecież ja mu ją załatwiłem. Olejnik to inwalidał mowa i nie potrafił przecież sobie sam załatwić dziewczynę, to ja musiałem mu załatwić. Dobra, ogarnąłeś mi tak. D dziękuję ci stary. Zrobię wszystko. Jak mówiłem, jestem do twojej dyspozycji o każdej godzinie, minucie twojego i mojego życia. Ale co, po tym, co ja słyszałem po rozmowie, to ty piara, typowo leci na fel. Muszę jej dodać dwa instastory i ją oznaczyć. Ale nieważne, nie, nie sugerujcie się pochopną opinią, chłopaki. Ale... Chłopaki, nie sugerujcie się pochopnymi opiniami, tak? To, to są fakty. To nie są żadne fakty. A przecież chciała ode Ten... mnie dwa instastory. Dobrze, nieważne, nie rozmawiajmy po prostu o tym. Nie rozmawiajmy. Y ja idę y robić swoje, a ty... To co, obiadek jakiś? No oczywiście, że tak. Wymyśl coś. A co pan sobie życzy? Wymyśl sobie. Dobrze. Ty, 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 ty. słyszysz? Ty, przyszła jest? Monika twoja. Monika przyszła. Hej, hej, hej. Hej, hej. Musimy porozmawiać, koniecznie musimy porozmawiać. Ściągaj guziki, y, zapraszam cię tutaj, musimy porozmawiać. Ale o czym? O nas. Okej. Okay. O nas musimy porozmawiać. No dobra. Słuchaj, chodź, usiądziemy sobie, usiądź sobie. No, a gdzie? Tutaj, tutaj. tutaj. Słuchaj, musimy porozmawiać. Bardzo cię proszę, bądź ze mną wróć do mnie, będziemy szczęśliwi, oferuję ci wszystko, proszę. Ale ja proszę. Nie, nie będę z tobą, bo nie masz lajków. Ale nie, no nie mów tak, nawet tak nie mów. Będziemy szczęśliwi, to się nie liczy. Ale olejnik ma lajki, a ty nie masz. Ale ja zrobię wszystko! Ale miałeś mi? Ale ja zrobię wszystko! Zrobię wszystko dla ciebie, rozumiesz? On ma dziewczynę, on ma. Ale mnie nie obchodzi, ale... że on ma drugą dziewczynę, dlatego że on ma lajki. Ale to, Słuchaj, Ja mam wszystko, to, proszę, ja mam to, nawet tak. Nie, nie. Nie, nie masz ja, do... nie, tylko nie, tak nie, mówisz, to się nie liczy. Nieprawda, ja mam wy... Dobra, słuchaj, do... posłuchaj, po prostu jak zdobędziesz lajki, to wtedy do mnie zadzwoń, okej? Okej? Okej. Dobra. Okej. Będę na miejscu Łajnika, teraz... zobaczysz, zobaczysz. Zobędę miejsca Łajnika i zobaczysz, wszystko się zmieni. Okej? Okay? Zadzwonię do ciebie, ale zobaczysz, będziemy jeszcze szczęśliwi. Zrobię ja, dopiero, leci tego na fej. Ja ją kocham. Taka chciałeś? Taka Słucham. fajna? No, jest najlepsza. Widziałeś? Ma nawet takie same włosy jak ja podobno. Jeszcze kilka Za dni stety... na miejscu. A to Olejnik tutaj. ma dwie, dwie, dwie dziewczyny? Tak, ją i Orbitkę. To, to się nie liczy, to jest nieważne. Najważniejsze, to by była szczęśliwa ze mną, a nie z nim. To się, to się tylko liczy. A wyobraź sobie co by było jakbyś miał dwie dziewczyny olejnik. Będziesz teraz na jego miejscu. Wystarczy <laughs> sprzątać. <laughs> Dobrze, kopierować. słuchaj, ja, ja ci tutaj odkurzę, pozamiatam, tutaj porobię. No tak jak zresztą może tam jeszcze górę. Yy, w sumie. nie ma problemu. I ławki pościerać. Dobrze, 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 nie ma problemu. To po, pogadamy później, porozmawiamy później, dobrze? Tak, dobrze. Można moim było. zdaniem, moim zdaniem, dużo lepsza od olejnika. Typek jest p... Ale jest lepsza od olejnika. Kiedy ostatnio olejnik sprzątał? Nie wiem, ale typek jest chory, nie? W sensie nie coś z Trudno. Niech po prostu robi swoje i tyle. I może wskoczy na miejsce olejnik. Może na pewno.